Hej, cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Komson, a to jest trzeci odcinek Meczyków i dzisiaj z nami jest Dziki.
Tak więc witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Jak pamiętacie, jest to seria z youtuberami, graliśmy już z Konrixem, z Radolem, teraz przyszedł czas na Dzika, który mnie zapewne ojedzie.
<laughs> Ja nie, żeby, żeby tak było jeszcze.
Będzie, będzie.
Co oni mają? O, żółte, ja chcę w żółtych grać.
O, ładne żółte.
No, w żółtych mają szczęście ostatnio. W żółtych zazwyczaj wygrywali mecze.
Takie stylowe.
No.
<laughs> Dobra, okej. Robisz jakieś zmiany w zespole czy coś?
E, tak, bo tutaj wiem, że parę było takich dziwnych ustawień z tego, co przed, jak przedtem grałem po prostu. Że to ustawiłem? A dobrze, dobrze. Dobrze, tu, no właśnie, tu parę po prostu zmian nie pasuje.
O, to jest w Chelsea, a to jakiś taki ten... Nie na topie jestem, to zbytnio nie wiem, o co chodzi.
A nie wiem, nawet nie wiem, dobra. Ile mam wzrostu? Nie wiem, czy ile ty masz wzrostu. <gasps> Jeszcze jedna zmiana, o, tutaj bym miał obronie. Okej, chyba wszystko w sumie.
<laughs> Dobra, u mnie też w sumie wszystko pasuje.
Można cisnąć.
No, można cisnąć.
Zobaczymy, co to będzie. Zobaczysz mój styl gry. Ja preferuję taki przedziwny. Tego dość często w dupę dostaję, bo... No... Zapędzę się czasami. A to zaraz się przekonasz.
No, tak samo. Dobra, jedziemy z koksem.
Zobaczymy, co to... O, ojej, no, no właśnie. Te podania moje ukochane. Kocham po prostu podawanie w FIFA. O! Ech, ja tu paru zawodników dość dobrze umie- mam ogarniętych, bo mam ich w fucie po prostu. Właśnie z nim.
Aj, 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 aj. Wow.
Dobrze. Obrona na razie sobie daje radę. Okej. O. O.
I przez chwilę miałem ten, świadomość, że grasz Brazylią. <laughs> Ja takie, what the fuck?
No, podobne stroje. Podobne. Przecież Brazylia ma chyba bardziej pomarańczowe tak trochę.
No, tak delikatnie chyba. Uwaga, Eto! Aj, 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 aj.
Oj, nie strasz. Spalony! Serio? Jak ja kocham te spalone.
Ja tak samo. Najlepsze jest to, że byłeś na swojej połowie, ale dobra, tutaj widzę, że zaliczyło, że, że byłeś za połową.
No, to, to już tak. No trudno. Oj.
Aj, wyczułeś.
<laughs> Zawsze tak ryję tutaj. Wiem, że dużo ludzi po prostu tak gra. O.
O, myślałem, że wyszedł Leterego żeś wprowadził. Boisz się na tempo, że cię weźmie ktoś tu.
<laughs> O shit.
A, przejdziesz, dobrze. I, i, i ktoś tam... A, nie siadł.
Nie udało się.
No nie udało się, aj, o Jezu. To będzie kontra zaraz. Masz to akurat na kontrę, masz dobry skład. O.
Wrzutka, eto! No nie, no człowieku.
O, jeszcze wybili. Bramkarz, wracaj! Dobrze. O, pięknie. O! Dobrze.
Wow. O shit.
O, i, i jeszcze.
O.
Jezu, no nie. Dobra, mamy rożnego. Tyle dobre. Coś z tego wyjdzie.
O nie! O shit.
Jest! O! Jak on się tam znalazł?
Nie no, ładna akcja. Ładnie było.
No tak śmiesznie wyszło, trochę po, błę- po błędach obrony, ale... Wow, strzał był spoko w sumie. Ja właśnie wczoraj zerkałem, jak żeś napisał, to aż zerkałem. Co to, co to za seria w ogóle? Z kim ty tam grałeś jeszcze? Kurde.
Tak jakoś mnie naszło, żeby sobie, wiesz, pointegrować się trochę z tymi właśnie.
No tak, ale to tak spoko, właśnie w sumie FIFA jest dobrą do tego serią, tak? Można sobie zagrać z kimś, pogadać, cześć. Tak samo Velocter był do tego fajny, ale no...
No właśnie.
Był.
A już nie mam Veloctra.
Raczej wątpię, skoro Lachu się przerzucił po prostu na konsolę, to raczej chyba z tym koniec po prostu. Przecież przez ostatnie tygodnie, no to właśnie tak o tym nie było ani mowy.
Szkoda, szkoda, bo właśnie chciałem startować tam.
Fajne turnieje, te pierwsze sezony były naprawdę fajne, już, ale drugi to już na przykład tak strasznie było, bo ludzie się po prostu... Przez ludzi w sumie wyszło. To wszyscy takiego lenia złapali, komuś się nie chciało nagrać, komuś to, to i... No, nie z winy Lacha też to było po prostu. Ojeju, no to...
Aj, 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 aj. Już myślałem.
No to ładnie bramkarz broni. Dobrze, dobrze.
A która u ciebie stoi?
Team Król.
O, to nie ma co się dziwić.
No informa tam dostał raz.
Jak król stoi, no to wiesz.
<laughs> Bramki nie powinien puścić. W sumie jest dobrym bramkarzem. Tam może mało, tylko że szkoda, że mu overalla zmniejszyli, bo w trzynastym miał osiemdziesiąt, teraz ma siedemdziesiąt dziewięć. A sezonu jako tako złego w sumie nie miał. O,
<laughs> Za lekko.
o dobrze, idzie. Teraz kontra. No wychodź, Johan.
Nie, spalony. Dobrze w sumie, że to nie przejął. Przerwanie akcji przez te spalone są głupie. Oj. Nie, nie wychodź.
Jezu, co ja zrobiłem? Pomyliły mi się klawisze. Fuck.
<laughs> Tak często mam. Oj. O. Dobrze.
Shit, gdzie ta piłka?
Chyba w tej drużynie chyba teraz aktualnie nie mam żadnego yy, Anglika, nie?
W ogóle?
Chyba nie, faktycznie, bo jest tak. Na bramce jest Holender.
<laughs>
W polu Francuzów jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześciu Francuzów chyba. Jeden z Argentyny, jeden Włoch i z Wybrzeża Kości Słoniowej. No i z Senegalu jeszcze jeden. No żaden Anglik.
Nieźle, nieźle. Kurczę, zespół angielski, nie ma żadnego Angola.
No i żaden...
<laughs>
Nieźle właśnie. Oni tutaj dość często po prostu Francuzów ściągają.
A ja sobie przetestuję Demba Ba. Nigdy jeszcze nim nie grałem.
A jest epicki.
Słucham?
Z Newcastle jest, to polecam. Jest naprawdę epicki. Ma dość dużo siły, tempo też spoko i strzały ma też okej, więc...
No właśnie ja go miałem w fucie w trzynastej i nawet dobry był.
No, a teraz w sumie powinien być jeszcze lepszy, bo skoro niby ta siła jest trochę brana pod uwagę, no.
Bo trzeba jak najszybciej odrabiać straty. Dla widowiska to świetnie, będziemy mieli jeszcze zaciętą walkę o zwycięstwo.
Myślałem, że za to go wstawisz.
Kurde, co to było? Panie sędzio.
No, był tam spalony.
A no tam taki spalony.
Za słabo go przekupiłem.
<laughs> Też miałem dobre. O, aj.
Doskonale to przeczytał, piłka zmienia właściciela.
Dawaj, dawaj.
<laughs> Kurde, zgubiłem się.
Ben Arfa, dawaj.
Ben Arfa też dobry był. Pięć gwiazdek ma chyba.
Ma, ma właśnie, jest epicki przez to. Ach, kurczę, fajnie się nim gra.
Ja to i tak trików nie umiem robić, no to tam.
A ja tak, ja się staram, czasem coś wyjdzie, czasem coś nie wyjdzie po prostu. Ojeju, ojeju. Okej, pięknie.
Aj.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
O, chyba coś tu będzie.
Nie, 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 to jeszcze nie to.
No trochę, troszkę mu zeszło z tej nogi, tak. Tiote. Ojeju, nie w tą stronę, dobra. O. Mata. Myślałem, że go nie wprowadziłeś, bo tak go w ogóle na boisku nie widziałem. No i remis.
No tak też mi mówił, że nie chce grać, ale ja go jakoś tak zmusiłem na siłę.
A nie ma tak. A. Wpadają ci w ogóle bramki z główek?
Wiesz co, jak kupiłem Fifę, to pierwszego dnia w każda wpadała, ale potem to już coraz mniej, coraz mniej i teraz już praktycznie też nie wchodzą.
Ja w ogóle praktycznie. Ja w ogóle teraz praktycznie nie mam.
Rzadko, naprawdę rzadko to spadają. Czy nie wiem, niektórzy mają takie szczęście, że ciach i wpada, a tu kurde... No ja już tak nie mam.
Ja tak samo.
W sumie jak jakieś tam aktualizacje wychodziły w międzyczasie, to może. Byleby pace znowu nie był najważniejszy, bo to było słabe. Ojej. A. Iwanowicz tam Remiego doganiał, co się dzieje? O! O miło, panie sędzio, miło.
Co tu się dzieje? Ja to nic nie widzę, niewidomy jakiś jestem chyba.
Aj, za mocno ciut.
Dobra, okej. E to.
O, piękny ślizg. No panie, co pan z... O Jezu.
Aj, znowu spalony.
O. On będę, mnie to jest najbardziej denerwująca rzecz w tej grze. Nawet jak... Już nawet nie mówię o takich, bo to, to no powiedzmy, że jest. Ale są takie czasem przecież, że za, za gościa wybiegasz, a sędzia ci spalonego uznaje. Nie wiem, czy tak miałeś, bo ja już tak miałem, o!
Miałem, miałem.
Może to jest straszne. Niby lepsza jest ta gra, ale...
O kurde, zagapiłem się jaka sto procent. O kurde.
Aj! Ale Czech. Też jest skubany.
Mogłeś go w ten hełmofon trafić.
<laughs> Mogłem. No właśnie, o. Tak wygląda zazwyczaj moja główka. No niestety. O. Aj, myślałem, że to jeszcze przejmie jakoś. O.
<laughs> Walcz, Mata, walcz.
Santon. Dobrze.
Już myślałem, że to wywalczy.
No, był blisko, był blisko. O, dawaj Remi. Że... Ojeju. A tu mu wszedł Ramirez. O, jeszcze.
O kurde, jaka akcja. O shit. O nie, nie, nie. Uff.
Nie! Nie!
Ledwo.
Przecież nie! A, zmiana zawodnika. Nie! Nie!
<laughs>
Zmiana zawodnika, no nie.
Tego to ja się nie spodziewałem.
Ja też nie.
<laughs>
Kurde. No nie. Spodziewałem się, że tam piłkę w ogóle dostanie. Cisse.
O nie.
Pięknie.
Wow.
Oj. No dobra, to ci wybaczę. Była trudna sytuacja, jeszcze przejąłeś piłkę. Dobra, masz jeszcze szansę. Dobra. Ale... O, Johan, ty masz dobre strzały. O właśnie. I wyrzucę jeszcze raz. Może teraz. Może to jest ten czas. Nie. To nie jest to. Ojej. O, ho, ho.
I tak tego nie trafię, patrz. Widzisz, mówiłem.
Ale jeszcze...
No, co?
Ło!
<laughs>
No nie, to
What the fuck, no. <laughs> Jak to się stało? <laughs> Co? No kurde, to przecież była, nie, no to już była milion procentowa. I tu taka poprzeka.
Tak jak ja miałem.
Normalnie jak Lachu w trzynastce.
No tam, a w sumie teraz też dość często to ma jeszcze. Czasem zerkam.
Mogłem nie oglądać tego Lacha, by mnie to nie prześladowało. <laughs>
Zdarza to.
No nic, w takim razie ja ci dziękuję za dobry meczyk.
Wzajemnie, wzajemnie.
Mam nadzieję, że jeszcze gdzieś się spotkamy.
Tak samo.
No i do zobaczenia.
Tak jest. Trzymajcie się, hej.
Na razie.